Hejka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj gramy w takie oto obby. No, gdzie będziemy musieli po prostu przechodzić. Nie wiem, po co tu w ogóle jest wejście na górę, ale... Ale dobra, muszę chyba coraz niżej z tego co wiem schodzić, dlatego schodzimy. Nie możemy ogólnie, nie mogę chyba dotknąć podłogi. Co? Aha, że na przykład muszę dotykać podłogę. Ale tak tutaj nie można jakby raczej dotykać tych podłóg. Ich jest aż dwieście pięćdziesiąt, także no. Zobaczcie, jak ta dziewczyna wolno to bardzo, to bardzo przechodzi. Hop. Oj. Nie. Pamiętajcie widzowie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego filmiku. Albo chociaż shortsa, cokolwiek. O co tutaj chodzi? Bo nie mogę tej ściany dotknąć. Nie wiem. One są tak ciemne, że możliwe, że to one właśnie zabijają. Ale to jest ciemno. Co tu jest? Bo o, ledwo co widzę. Jest tak czerwono. Czekajcie widzowie. Przyciemnię sobie trochę. Żebym miała to trochę jaśniej, bo jak teraz mam to ciemniej, to bardziej odróżniam kolory. A wcześniej to trochę mniej odróżniałam te kolory, bo bardziej się świeciły. A teraz to już się mniej świecą kolory. Nie, co się stało? A to można na tym. Aha, wiem co ja zrobiłam. Depnęłam niechcący na to białe.
Dobra, o co tu chodzi? Mm. Aha. No łatwe są. Łatwe są. Jedyny jaki jest problem, to że jest aż dwieście pięćdziesiąt stage'y. Aż ogólnie sobie tutaj trochę, no trochę jednak ludzi tego, jak to się nazywa, co się stało? Że trochę ludzi jednak wy-, wyprzedziłam. A, dobra. Co to mogłam się domyślić, bo za dużo by było miejsca. Aha, dobra. Dobra, nawet, nawet łatwo. To jak takie są lasery, tylko że trzeba... Czasami nie wiadomo, który kolor jest zły, a który dobry, także... Ło, pięknie. Ładnie mi tutaj idzie, już mam jedenaście progresu, a gram tylko pięć minut niecałe. A jestem na stage'u około może trzydzieści, nie wiem. Nie. Co? Aha, fajnie. Dobra, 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 dobra. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Ale łatwe. Ale ja to widzę, szybko przechodzę. To jest dobre? Tak, dobra. Dobra. Mm-hmm. Dobra. Fajnie, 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 fajnie. Fajnie, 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 fajnie. Dobra, hop. Ale to... No ja po prostu tego ja nie widzę. Ja tego po prostu nie widzę. To jest tak dziwne. Dobrze, no. Tego nie widzę, widzowie, ja tego nie widzę. Gdzie tu jest to? Jest to. Pierwszy z, najcię- z ciężkich bardzo. Bo ciężkie to trochę było. Trochę.
Co ja zrobiłam? Zamiast przejść to szybko, a tylko sobie przedłużam, widzowie. Wiecie, widzowie, jaki jest plan? Przejść to całe. Ile to nam zajmie? Nie wiem. Mam nadzieję oczywiście, że krótko i to bardzo, bardzo, bardzo krótko, bo no, mam plan, żeby tak z osiem minut na pewno tego nie przejdę, ale z piętnaście chociaż, no całego to na pewno, całego to bym potrzebowała przynajmniej czterdzieści minut. Albo chociaż, chociaż pół godziny. Tam była strzałka, która chciała mnie zmylić, nas w sumie zmylić. Dobra, dobra, dobra. To jest najgorsze, jak się odbijasz od tego klocku. We, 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 wo. Dobra, widzowie. Bardzo dobrze, świetnie mi idzie. To trzydzieści progresu chociaż sobie nabiję. Procent chociaż, albo chociaż pół. No muszę to szybko wbić. Szybko. Widzowie, chyba mi się jednak nie uda tamtego typa. Albo... Nie. Nie, dlaczego? Już rozumiem dlaczego. Ej, no. Myślałam, że tam wyskoczy, a tu mi sufit przeszkadza. Gdyby nie ten sufit, to już bym to dawno przeszła. A przez ten głupi sufit. A tutaj jest. Nie zauważyłam tego. Ej, no szybko, szybko. Zostawcie proszę tego jednak subika. Ej, przecież to zabija. Co to nie zabija? To jest taka podpucha. Żeby ludzie myśleli, że to zabija, a to wcale nie zabija. To co jest zabija? Jak ja mam to przejść inaczej?
<gasps> Widzowie! Na którym to jest siedemdziesiąt trzy, on był trochę skomplikowany. Ciężki w sensie, w tym sensie, że było trzeba myśleć trochę. Było trzeba próbować właśnie. Trzeba próbować. Nie chciałam po prostu się zabijać, dlatego się bałam. Chciałam skoczyć tam na sam dół, ale no. Ale po prostu wystarczyło przejść bokiem. To było trochę ciężkie. Dawajcie. Dawajcie, bo już dziesięć pro, y, dziesięć minut. Dawaj, gro, szybko dawaj. Szybko biegnij, ludziku, biegnij, biegnij. O ja, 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 o ja. Dobra, super, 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 super. Co? Te schody to podpucha. Dobra, nie daje się już. Myślałam, że tamtędy trzeba zejść. Co? W jaki sposób? Ja umarłam. Oui. Ło, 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 ło. Dobra, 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 szybko. Wow, prawie bym spadła. Ale udało mi się. Ciężkie to jest. Ja nie umiem po takich kółeczkach skakać. Jeszcze to trzeba trafiać. Ja nie umiem trafiać w takie małe kółeczka. Właśnie o tym mówię. Serio? To fajnie, no to już. No przecież to jest tak ciężkie. Ciężkie to jest. Ja się boję. Ja myślałam, że to będzie takie łatwe. A to z każdym levelem jest coraz ciężej. Nie wiem, czy to tylko ja mam takie kłopoty. Ja po prostu nie lubię takich kółeczek.
Wiecie dlaczego? Ej, dobra, jednak to było łatwe. <laughs> Znaczy, nie musiałam się wspinać na samą górę. Gdybym ja musiała się wspinać na samą górę, to bym tak szybko tego nie przeszła. Hop, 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 hop. Dobra, widzę, to w sumie będzie taki króciutki filmik. Nie planuję go robić takiego bardzo, bardzo, bardzo długiego, dlatego no widzowie, no ja się po prostu z wami zaraz będę żegnać. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.